Przywiąż do siebie klientów programy lojalnościowe i to zwiększa inercję klientów. Zwiększa inercję klientów, ale coraz trudniej jest. Bardzo proszę. Słucham? Nie zawsze. 80.
A kiedy nie?
Wtedy nie, kiedy program lojalnościowy zbyt dużo kosztuje. Zbyt dużo kosztuje. To, powiem wam tak, dobry program lojalnościowy jest bardzo trudny. Lepiej co? Nie wprowadzać programu lojalnościowego, niż mieć program lojalnościowy, który powoduje tak zwane namnaża entropię kosztów. Bardzo często programy wymykają się spod kontroli. Ale jak wprowadzacie program lojalnościowy, to powinniście wprowadzić jedną rzecz. Jedną rzecz. I ona chroni nas przed czym? Przed entropią kosztów. Czyli pokazuje zyski z tytułu programu lojalnościowego, zwiększonej sprzedaży i powiększenia inercji klientów versus co? Brak tych zysków. Jakie narzędzie do tego służy? Jak myślicie? Grupa kontrolna. Czyli wprowadzamy dla części klientów, homogenicznej części klientów, dzielimy na jakieś części, na przykład i mamy 2000 klientów, tak? Czy powiedzmy 200 klientów, tak? To dla 100 wprowadzamy co? Program lojalnościowy, a dla 100 nie wprowadzamy programu lojalnościowego przez jakiś czas. I przyglądamy się co? Czy jest, ile to kosztuje z jednej strony, ale jaka jest, czy obrót, czy odejście, czy inercja się zwiększyła, czy zmniejszyła? Słucham? Nie, to jest grupa kontrolna, taki test, no właściwie, no może pilot, no też, no to jest kwestia nomenklatury. Tak? Ale grupa kontrolna jest zawsze bardzo ważna. Bardzo często firmy, instytucje finansowe na przykład wprowadzają, że dla wszystkich posiadaczy takiego i takiego konta, prawda, mamy takie i takie przywileje, tak? W postaci programu marketingowego. A tu nie można tak robić, co? Trzeba wyciąć jakąś grupę i nie dawać im tych przywilejów i zobaczyć, czy rezultat jest taki sam. I jak rezultat będzie taki sam, to co się okazuje? Że ten program jest stratą forsy. Jest stratą forsy. Tak? Bo na przykład, bo co wtedy trzeba stosować od razu? Co jest, jak wpuszczamy, mamy grupę kontrolną i grupę, która jest uprzywilejowana, prawda? Grupa lojalnościowa, tak? W programie lojalnościowym, co pierwsze powinniśmy zrobić? Jest takim testem. Upsell albo cross-sell, prawda? Tak? Czyli sprzedajemy dodatkowe produkty albo dodajemy do tych produktów jakieś nowe, już istniejących jakieś nowe rzeczy, nową funkcjonalność, za którą klient musi zapłacić. Czy klient jest skłonny wydać u nas więcej forsy? I teraz w tej grupie i w grupie kontrolnej, tak? Czy klient jest skłonny? I wtedy to nam pokazuje, czy rzeczywiście się opłaca program lojalnościowy wprowadzić. 80% programów lojalnościowych jest bez sensu.